Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś, jak zdążyliście przeczytać opis, mały tuning. Troszeczkę w sumie już odbiegający od wyposażenia fabrycznego, z tego względu, że takiej rzeczy akurat nigdy nie było w B osiem. No ale ja postanowiłem sobie coś takiego zamontować. Pomysł znaleziony oczywiście w internecie, tradycyjnie w opisie filmu podrzucę Wam link do tej stronki, na którym to znalazłem. I myślę, że jak dla mnie dosyć przydatna będzie to opcja, z tego względu, że jak jeżdżę w nocy, no i przeważnie mam coś tutaj wstawionego do picia, jakiś napój, puszkę czy butelkę. I w nocy praktycznie tego nie widać, jak tutaj się bierze, trzeba tak po omacku wyciągać. No i myślę, że jak tutaj się zamontuje oświetlenie, no to będzie troszkę lepiej to wyglądało. Mam zamiar zamontować to podobnie jak na filmiku, pod tymi tutaj wciskanymi plastikami na dole wywiercić otwory i zamontować diody. I myślę, że tutaj w tym drugim zrobię również, czyli sześć diod. No i prąd pociągnę sobie tutaj z tyłu w moim przypadku, z tego względu, żeby w razie niepowodzenia lub coś tam mi się nie spodoba, móc w każdej chwili to odłączyć, wyciągając tylko tylną kratkę, a nie rozbierając tutaj cały tunel, bo to będziemy musieli zrobić, żeby to wykonać niestety. No i chyba na razie z filozofii to by było tyle. Jeszcze tutaj Wam powiem, że diody, jakie chcę do tego użyć, to dokładnie takie same, jak montowałem sobie w klamkach, czyli dioda dwanaście V czerwona trzy milimetry. Plus do tego chcę założyć taką właśnie oprawkę. Nie wiem, czy to widać dobrze. Już Wam zaraz pokazuję dokładnie. Wiadomo, że dioda jest po to, żeby oświetlała, a ta oprawka jest tylko i wyłącznie po to, żeby tą diodę trzymało w otworze. Tak mniej więcej to będzie wyglądać. Jak widzicie, nie będzie to praktycznie nic wystawać, będzie na równo. A jeśli włożę to tutaj, to praktycznie będzie to niewidoczne. Będzie tylko widoczne oświetlenie. Sam jeszcze nie wiem, jaki będzie tego efekt, ale zamontujemy, zobaczymy. I tak jak wspomniałem, zamontuję to z tyłu, że w razie niepowodzenia, żebym mógł to odłączyć i nie musiał tutaj wszystkiego rozbierać. Ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby, że będzie ok. Także zabieramy się za robotę, czyli demontujemy cały ten tunel, bo niestety do tego musimy się dostać od spodu. Częściowo na moich innych filmach mogliście zauważyć, jak tutaj się do tego dostać. Także tylko w skrócie przypomnę, że tutaj poprzez otwory na dole wyciągamy sobie panel klimatyzacji.
Następnie wyciągamy mieszek od biegów i ciągniemy do góry tutaj później i wyciągamy cały ten panel. Teraz odkręcamy tutaj te dwie śruby od popielniczki, kluczyk bodajże ósemka. Wyciągamy popielniczkę i odpinamy kostkę. Jeśli chodzi o popielniczkę, to wtyczka jest tutaj trochę dalej, żebyście się tutaj nie męczyli i tutaj nie rozpinali, bo ja też powiem szczerze, że za pierwszym razem się motałem, a tutaj chyba się tego nie rozpina, tylko wyciąga całość, a wtyczka właśnie jest kawałeczek dalej pod taką gąbką, także tutaj sobie rozepnijcie i wyciągnijcie popielniczkę. Teraz może trochę z tyłu wyciągamy najpierw kratkę. Jeśli nie macie, to macie taką kieszonkę, także wyciągamy tą kieszonkę na sam początek. No i wiadomo, że jeśli macie kostkę, no to odpinacie kostkę. Teraz tutaj musimy się zabrać za ten plastik tutaj dookoła. Tutaj podważamy delikatnie całą dookoła, żeby nic tradycyjnie nie połamać. I wyciągamy sobie to całe na zewnątrz, ten plastik. Ale nie wiem jak u Was, ale w moim przypadku jest tutaj śrubka na kluczyk, chyba dziesiątkę. No i to musimy też wykręcić. Tutaj to jest akurat ósemka, nie dziesiątka, kluczyk. No i teraz rozpinamy tutaj wtyczkę od zasilania. Teraz odpinamy tutaj, jeśli macie telefon, tutaj w podłokietniku dwie wtyczki, jedna fioletowa, druga czarna, także je rozpinamy. No i przygotowujemy sobie trzynastkę już do odkręcania tutaj tunelu. No i bierzemy klucz trzynaście i odkręcamy raz, tutaj dwa i po drugiej stronie trzy i tutaj cztery. Wykręcamy te cztery śruby. No jak już rozkręcimy tutaj te cztery śruby, to tył mamy praktycznie gotowy. Teraz wracamy jeszcze tam do przodu. No i tutaj wykręćmy teraz tą i tą śrubkę, kluczyk ósemka. I tak samo mamy tutaj jedną i po przeciwnej stronie tutaj również mamy jedną na kluczyk osiem, także te dwie śrubeczki też sobie teraz wykręcamy. No i teraz łapiemy konsolę całą do góry z tyłu i odciągamy ją pomału do siebie. Całą tutaj konsolą, tunelem wyjeżdżamy powoli sobie do tyłu. Ja tutaj, jak widzicie, mam przewód. Jest to przewód, który dokładałem do oświetlenia właśnie kratki z tyłu. I robiłem to, jak oglądaliście, tak żeby się za dużo nie narobić. Teraz mi ten kabel przeszkadza. Ale to też nie ma żadnego znaczenia, bo tam na końcu wypnę z kostki piny, przełożę go teraz już tutaj dołem, żeby mi nigdy nie przeszkadzał i będę miał tak jak w oryginale. Także teraz ja akurat się zajmę przełożeniem tego kabla, żeby mi nie przeszkadzał, żebym mógł tutaj sobie dalej wyjechać konsolą. Aczkolwiek nie wiem, czy będę ją całkowicie wyciągał, być może zaraz zobaczę, podniosę tylko tył do góry, żeby tutaj to wykręcić. Zobaczę, jak to będzie wyglądać. Tak jak mówiłem, wypiąłem właśnie Przewody z kostki od oświetlenia tylnej kratki, żeby puścić sobie to jak w oryginale dołem i to nawet też lepiej, bo będę do nich tutaj się podłączał z oświetleniem yy, oświetlenia na te kubki, także wszystko pasuje. Rozłączyłem. Tutaj jeszcze macie w środku jedną kostkę od gniazda zapalniczki tutaj w podłokietniku, także to też rozpinamy. A jak widzicie, już mam tutaj cały tunel, tunel uniesiony do góry. Właśnie tutaj czeka na rozpięcie tej wtyczki i będę już go wyciągał całkowicie. Jak widać, mam już tutaj wyciągnięte, odwróciłem sobie go na drugą stronę, położyłem na siedzeniu i zacznę tutaj od wyciągnięcia tych przewodów. No, jedną ręką, nie wiem, czy dam radę, ale chyba dam. Pojedynczo. No i odkręcamy torksy od całego tego uchwytu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i w tą stronę wyciągamy uchwyty na kubek. W sumie tych śrubek jest jednak osiem, bo nie zauważyłem, że tutaj w środku jest jeszcze jedna i tutaj po boku. Także razem mamy do wykręcenia ich osiem. No ale jak już mamy wszystko na wierzchu, teraz zabieram to do domu. No i w domu będę kombinował dalej. No i myślę, że teraz czas dokonać pierwszego odwiertu, zobaczyć, jak to będzie pasowało, jak to będzie wyglądało. Myślę, że tak samo jak na tej stronie, której Wam tam link podesłałem, wywiercę tutaj właśnie pod spodem, pod tymi plastikami, gdzieś około w tym miejscu, z trzech stron. No i zobaczymy, jak to w ogóle będzie pasowało. Wiertła już mam przygotowane, numer trzy, bo niby taką średnicę ma dioda, także to powinno mi pasować. No ale dobra, wykonuję pierwszy odwiert i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeśli chodzi o te diody, montuję jednak je same. Nawiercam wiertłem numer trzy otwór. Dioda wchodzi do pewnego momentu, tak jak tutaj. I podkleję tutaj z czymś z tej strony, bo włożyć razem z tym, z tą oprawką, no to raz, że jest ciężko od środka, a nawet bardzo bym powiedział. Do tego to tak też pasuje, bo pasuje, szczerze mówiąc. Tu niby pasuje, wszystko ładnie, pięknie, ale jak widzicie, zobaczcie, ile większy musi być otwór, żeby to wskoczyło. Także to nie jest tak łatwo tutaj, tym bardziej w takim ciężko dostępnym miejscu. Dlatego postanowiłem to zrobić bez tej oprawki, tak jak Wam pokazywałem. Czyli sobie tutaj po prostu nawierciłem otwór wiertłem numer trzy i teraz wezmę, podkleję, nie wiem, chyba nawet taśmą, tą szarą, mocniejszą, żeby to nie wypadało.
I myślę, że tak zostawię. No i tak mniej więcej to zrobiłem, tak sobie to wymyśliłem. No i tutaj nie hejtujcie mnie za dużo, bo sam wiem, że no nie wygląda to profesjonalnie. No ale taki miałem pomysł na to, że w razie co, żeby wymienić, żeby tutaj na stałe jakoś nie przyklejać. Yy, powiem Wam, że dałem sobie tutaj kapkę silikonu przezroczystego. Z tego względu, żeby to troszeczkę się tam mocniej trzymało. No i z tego względu, że silikon, jak wiecie, to w miarę łatwo można oderwać, także w razie wymiany tej diody czy wyciągnięcia ten silikon bez problemu tam sobie wyciągniemy. Także nie będzie aż takiego problemu. No a to w sumie będzie od środka, nie będzie to w ogóle widoczne. W środku oczywiście nic nie widać, tych diod prawie nie widać. O, widzicie takie kropeczki tylko. Także to tam wcale nie będzie w niczym przeszkadzało. No a teraz muszę iść do samochodu, bo nie wiem niestety, który jest plus, który minus, a w diodzie to jest akurat ważne. Dlatego też idę do samochodu z kawałkiem kabli i sobie tutaj pozaznaczam, który jest plus, który minus we wszystkich diodach i będę lutował przewody. Wszystkie diody sprawdzone, świecą, przewody plusowe sobie zaznaczyłem pod G M do góry. Tradycyjnie dwoma drucikami, jeden do plusa, drugi do minusa i wtedy patrzymy, czy nam świeci. Tak samo ja też to sprawdziłem. Teraz do przewodów plusowych dolutuję sobie przewody, nie wiem, długości może piętnastu do dwudziestu centymetrów do każdego plusa, a później do minusa. Tak mniej więcej to wszystko wyszło. Teraz, żeby łatwiej było mi tutaj to poizolować, zakładam sobie opaski termokurczliwe na te przewody. No i podgrzeję, żeby zaizolowały się. No i teraz dokładnie to samo z minusowymi przewodami. Lutujemy do każdej końcówki i zakładamy sobie opaski termokurczliwe. Jak widzicie, niezła pajęczyna z tego wyszła, ale teraz trzeba to właśnie ogarnąć. Wszystkie plusy łączymy do jednego, wszystkie minusy łączymy do jednego i wyprowadzamy sobie tutaj kawałek przewodu. Tutaj można to jeszcze jakoś poowijać, zmyślnie poukładać, jak Wam się podoba. Ja myślę, że podkleję sobie jeszcze właśnie tą szarą taśmą, gdzieś to zwiążę, żeby te przewody stabilnie były tutaj przyczepione. No i będziemy zaraz działać dalej. No i teraz wszystkie plusy, wszystkie minusy, tak jak mówiłem, do jednego. Lutujemy wszystko, przedłużamy sobie kabel, no i wiadomo, po lutowaniu wszystko ładnie izolujemy. No i z przygotowaną instalacją możemy iść do auta i montować wszystko z powrotem. To przekręcamy na swoje miejsce. Kabel w moim przypadku ja puszczam sobie do tyłu. Wy możecie puścić do przodu, jak będziecie się podłączać w inne miejsce, na przykład od oświetlenia zapalniczki, także w drugą stronę. No i pokażę Wam, jak ja jeszcze to podłączam, bo montażu tunelu chyba już nie ma sensu, jak pokazałem, jak to rozebrać, także sobie z tym na pewno już poradzicie. Także idę do auta, wszystko montuję i zobaczymy się już na samym podłączeniu przewodów.
No i tak jak mówiłem, ja się wlutowuję właśnie do kostki od oświetlenia kratki. Tu akurat piny wyciągnąłem sobie, żeby łatwiej było mi tu wlutować. Masa do masy, plus do plusa. Lutuję, izoluję, izoluję i wkładam z powrotem do kostki. Do kostki już się tutaj wpięłem. Także składam tutaj już całość na gotowo. No i wszystko już mamy poskładane. Pozostała nam ostatnia rzecz, czyli sprawdzić, czy to świeci. Jak widzicie, świeci wszystko tak, jak powinno. Nie wiem, czy nie będzie to świecić za mocno, ale to sprawdzę wieczorem, bo tak za dnia to nie bardzo można to ocenić. Ale to też nic straconego, bo w najgorszym przypadku można będzie wstawić jakiś opornik, żeby obniżyć jasność świecenia tych diod, żeby świeciło podobnie jak tutaj te wszystkie, żeby nie było za jasno. A że przewód sobie właśnie tam zostawiłem troszkę dłuższy, także wystarczy będzie wyciągnąć kratkę i wlutować jakiś opornik. Ale to już zobaczymy wieczorem. A taki jest tego efekt w egipskich ciemnościach. Wydaje mi się, że, że jest ok i nie ma potrzeby ściemniania tych diod. Tym bardziej jak się jeszcze tutaj wstawi coś do środka, to będzie już całkiem fajnie. Ale ogólnie, jak widzicie, nie ma jakiegoś tutaj światła, które by nam przeszkadzało. Wydaje mi się, że jest ogólnie fajnie. Mi się podoba. Jeszcze tylko sprawdzę, czy działa ściemnianie, rozjaśnianie. Działa wszystko elegancko. Także robota wykonana profesjonalnie. No to chyba z mojej strony wszystko, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że będzie Wam przydatny. Będziecie mogli sobie też coś podobnego zrobić. A być może macie jakieś inne pomysły na temat właśnie takiego oświetlenia tutaj we wnęce na kubki. Także jak coś macie ciekawego, piszcie w komentarzach, chętnie się dowiem. No a ja dziękuję Wam za obejrzenie. Jak zawsze odsyłam do moich innych filmów. Subskrybujcie też mój kanał. No i trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!